Chciałam serdecznie przywitać Państwa na 46. edycji Opolskich Targów Budownictwa MÓJ Dom. No już 25 lat organizujemy w Opolu te targi.
Dzień dobry, firma Ekosun Bielsko-Biała, ulica Karpacka 15. Jesteśmy od kilkunastu lat na rynku. Zajmujemy się głównie odnawialnymi źródłami energii. Mamy już zamontowane około 3,5 tysiąca kolektorów słonecznych, bogate doświadczenie w pompach ciepła, około 2,5 MW w mikroinstalacjach fotowoltaicznych i jedna duża instalacja 1 MW. Co nas wyróżnia? Przede wszystkim jest to profesjonalny montaż, serwis, monitoring tych instalacji oraz najważniejsze dla klienta pozyskiwanie dofinansowań. Są to głównie wojewódzkie fundusze ochrony środowiska, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska oraz regionalne programy operacyjne. Zapraszamy na naszą stronę ekosan.pl.